Witamy na kanale Grat Plus. W dzisiejszym odcinku magnes neodymowy i rzucamy przy młynie zamkowym. Oglądajcie. Stary budynek młynu. Sprzęt już przygotowany do akcji. A to jest rzeka, w której dzisiaj będziemy łowić. No już zaczynamy łowienie. No nie wyłączam, zobaczymy, czy coś będzie, dawaj.
Pierwszym rzutem.
Nie rzuciłeś dziadem, tylko tym, mniejszym.
Tak, na razie tym właśnie zacznijmy.
Patrz, jest coś.
Jest coś.
Jest pręcik. Jedziemy dalej.
Czyli coś może być. Pokrywka i gwóźdź. Tym razem śrubka.
Ja jestem po przeciwnej stronie. Tu jest taki budyneczek. No i tutaj most. Dziad już czeka. I wyciągamy.
Kolejny rzut. I już coś mamy. Jakiś pręcik. Jakby taki zawias może mały.
Rzuciłem pod most, udało mi się troszeczkę złapać rzeczy. Tu widać klucze dość świeże. Ktoś kiedyś zgubił pęczek, pęk jakichś takich gwoździ, drucików. Tu z wcześniejszych rzutów miałem tylko takie rzeczy. Mała blaszka, no a z drugiej strony okej. To no i śrubki, gwoździki. No i rzeka się czyści tym samym, prawda? Także te klucze wyglądają na świeżo zgubione. Rzucamy dalej.
O, już coś idzie. Mamy piłkę. A kolejny rzut. Na razie drobnica.
No i tym razem już coś większego. Ach, się nie oderwie tak łatwo. Ciekawe. Tak to nazwę. Tutaj coś takiego. Tu widać śruba. Taki haczyk, jakiś zaczep. No coś w tym stylu, nie?
A jeszcze chciałem powiedzieć, że używamy tych rękawic od Flaminga. Są bardzo dobre. Bardzo dobrze się sprawują. Solidne.
O, kolejny rzut. O, złapała się gałąź, ale ona zaczepiła się na jakimś pręciku.
Jest kłódka. Przeleżała tu pewnie sporo czasu, ale na pewno to nie są te klucze od tej kłódki.
No, tym razem podobne. Też pręty i gwoździe. Tutaj dużo takich rzeczy jest. Za każdym rzutem coś wypada. Dzisiaj pogoda trochę nie rozpieszcza. Jest bardzo wietrznie, ale damy radę.
Coś większego też u mnie tym razem. Z jakimiś tam gwoździami. O, i tu jeszcze blaszka.
No i kolejna porcja złomu. Tych prętów tutaj dużo jest. O, gwoździ. No i zawias. O, i już z samego brzegu taki fancik. Już coś mamy. Taki zawias. Ale tu już czuję, że jakiegoś kotleta ciągnę. Siłowałem się z tym trochę w tym ziemi. Pulsacyjnie wyciągałem. O i proszę bardzo. Idzie. Wąż. <laughs> Mamy węża grubego. O. Elegancko. Mała zmiana miejscówki. Jestem po drugiej stronie. I już mamy. Podkowa. Co tym razem? O, coś takiego. Od gara może być. No. Jakiś słoik z syfem w środku.
U mnie dzisiaj takie znajdki. Z ciekawszych rzeczy tutaj te klucze i ta kłódka. A tak to sama drobnica, mnóstwo gwoździ, pręcików. Tutaj te większe rzeczy. Ja zrobię drugie ujęcie Konrada. Tutaj jest tarcza, większy, większa rurka, czyli kotlecik. Tu jakieś mocowanie do drzwi czy coś. Oto może być ta, to mocowanie e, mostów. Nie wiem, czy dobrze to nazwałem, ale Konrad jeszcze coś tam rzuca. Z drugiej strony właśnie mówił, że coś jeszcze ma. Gdzie masz te fanty?
Jeszcze ostatni rzut, coś wypadło. Jakieś takie drobnice.
Okej.
I tutaj takie o.
O, jest podkowa.
Tak, wypadła jedna.
No czysto. Już skończyliśmy dzisiejsze poszukiwania magnesem neodymowym pod starym mostem zamkowym. Rzeka jest już czystsza. O te metale, które wyłowiliśmy z wody. Tam za wiele fantów ciekawych nie było, te, te klucze z kłódką u mnie. Tutaj z rzeki właśnie Konradowi wypadła podkowa.
Jeszcze wypadł taki gruby jeden wąż, jak widzieliście.
Mhm.
To był chyba najgrubszy kotlet z tego wypadu.
To na tyle z dzisiejszego odcinka. Zapraszamy do łapkowania, komentowania.
I subskrypcji. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.
Do zobaczenia w następnych odsłonach. Na razie.